Forum Nowoczesnej Produkcji.
Przede wszystkim gratuluję tego pomysłu i gratuluję poziomu organizacji, dlatego że liczba zgromadzonych osób, uczestników, zarówno panelistów, jak i tych, którzy, tych słuchaczy, którzy praktycznie czynnie zabierają głos w dyskusji, jest imponująca.
Ogromnie się cieszę, że takie wydarzenia organizowane są w Polsce. Zbliża się gigantyczna rewolucja do sektora przemysłowego i ta konferencja do tej rewolucji nas fantastycznie przygotowuje i sygnalizuje tematy, na które musimy być gotowi.
Wydaje mi się bardzo wartościowe, że tworzymy tutaj i spotykamy się w przestrzeni, gdzie specjaliści z różnych dziedzin i produkcji, i nowych technologii, i administracji, i edukacji, i badań, i konsultingu, i odpowiedzialni za biznes spotykają się, aby wymieniać idee, doświadczenia, dobre praktyki i w związku z troskami, które wspólnie mamy, i z celami, które możemy osiągać.
Myślę, że takie inicjatywy są bardzo cenne, bo możemy spotkać się, możemy wymienić się poglądami, możemy porozmawiać o, o nowoczesnych technologiach, możemy porozmawiać o innowacjach, możemy spróbować razem je tak samo zrozumieć, a przynajmniej poszerzyć sobie horyzonty, jak te nowoczesne technologie rozumieć, jak rozumieć rozwijanie tych nowoczesnych technologii i do czego tak naprawdę one nam są potrzebne.
Bardzo dobre wydarzenie, naprawdę. Mój panel z udziałem wspaniałych gości. Jestem zachwycony. Doskonały miks praktyków, bo mieliśmy duże firmy produkujące z różnych segmentów i bardzo dobry miks teoretyków, profesor Santorski jako najlepszy przykład. Także gratulacje za świetnie zorganizowany event.